Panie doktorze, nie jest to pewnie łatwy zawód, bo z tego, co widać na ekranie i ostatnio w prasie, no parę kobiet może pana znielubić, parę może pana uwielbiać, a jeszcze więcej może pana pokochać. Jak to jest, to, jak to wszystko pogodzić?
Ja myślę, że wiesz, większość kobiet mnie właśnie kocha. Nie spotkałem się jeszcze z żadną kobietą, <laughs> która by mnie nie lubiła. No wiesz, no fajny facet, miły facet, a do tego jeszcze facet, który może tym kobietom pomóc na przykład fajniej wyglądać. Więc myślę, że to jest bardziej miłość.
Co jest, na, co jest najważniejsze w pierwszym spotkaniu z pacjentką? Czy to jest e, trochę e, ostudzanie ich zapędów, jeżeli chodzi, nie wiem, o rozmiar biustu, o to, że tutaj wstrzyknąć tyle, tam odjąć tyle i tak dalej? Czy właśnie podchodzi pan do tego na zasadzie, ma pani rację, ale moim zdaniem
Bardzo często ja odmawiam zabiegów swoim pacjentkom, pacjentom. Uważam, że każdy powinien wyglądać na swój wiek. No nie można robić z czterdziestki piątki ryczącej dwudziestki, a tym, tym bardziej jeszcze na twarzy, gdzie szyja, ręce wyglądają jak u babci. Więc absolutnie bardzo często zamieniam się w takiego psychoterapeutę, który tłumaczy tym paniom, panom, że czas nieubłagalnie leci, że trzeba jednak pokochać to, ten proces dojrzewania i wyglądać fajnie, zdrowo, okej, młodo, ale jak na swój wiek. Nie można po prostu przeginać.